Lego wypuściło naprawdę dużo świetnych minifigurek LEGO Ninjago, ale niektóre przydałoby się zmienić, dlatego w tym filmie ulepszę wybrane przeze mnie minifigurki z LEGO Ninjago. Zapraszam do oglądania. Na pierwszy ogień pójdą minifigurki z trzeciego sezonu, dokładnie są to e, stroje Techno i co? Są one wykonane przepięknie, mają bardzo dużą ilość detali, ale w serialu te figurki posiadały żółte rączki, więc szybko je tutaj podmienię na przykładzie minifigurki Kaja. Niestety z tych minifigurek Techno nie mam Zane'a, ale to już mówi się trudno. Szybkie tutaj ulepszanie. I proszę bardzo, Kai od razu prezentuje się lepiej. Do tego dochodzą Jay i Cole, którzy też nie wyglądają najgorzej. Zdecydowanie, jeżeli zbieracie minifigurki LEGO Ninjago więcej niż kilka lat, to mm, posiadacie chociaż jedną z minifigurek w technoszatach. W szczególności łatwo było zdobyć Kaja w tym czasie, ponieważ był w wielu gazetkach. Przejdźmy teraz do trochę rzadszych minifigurek, jakimi są e, figurki Ninja w Stone Armor. Są to bardzo drogie figurki, dlatego pewnie mało, mało kto z Was je ma, ale dam Wam tutaj małą radę, jak można je ulepszyć, a mianowicie dodając im takie oto nóżki. Nie jest to może ulepszenie, ale figurki będą wyglądać tak jak w serialu. Tak to wygląda, proszę bardzo, jest tutaj Jay. Tak się prezentuje, a takie fajne nóżki można dołączyć do kolekcji, do innych figurek czy customów. Jeszcze z minifigurek można podmienić nóżki dla Cole'a, lecz ja wolę tego nie robić, ponieważ nie otworzyłem nigdy tego zestawu, a jest on teraz bardzo drogi, więc nie opłacałoby mi to się. Przejdźmy może do troszkę nowszych czasów, jaką, więc pokażę Wam minifigurkę Rogue'a. Tak się on prezentuje, jest to bardzo ładna figurka, lecz posiada on jeden szczegół, który nie do końca mi tutaj pasuje, może zdejmę z niego te rzeczy. Jakim jest głowa. W serialu było widać, że Rogue posiada takie okularki. No, może nie będzie to najlepsza podmianka, ale ja proponuję użyć minifigurki Jaya w stroju pilota, wziąć od niej główkę i podmienić z tą główką. Powinno to wyglądać znacznie lepiej. Proszę bardzo, tak się prezentuje już z ulepszeniami. Nie jest to może najbardziej idealne ulepszenie, ale moim zdaniem wygląda lepiej.
Kolejną z nowszych minifigurek jest Zane, który tak, o, który prezentuje się dokładnie tak. W serialu w ogóle nie posiadał takiego stroju, no chociaż w najnowszych odcinkach najprawdopodobniej będzie go miał. Ale jak już przydałby mu się naramiennik, więc szybko o, tam zabiorę ten łuk, bo on tu w ogóle nie pasuje. Szybko wezmę taki element i wygląda to lepiej z naramiennikiem, ale w sumie w trailerze widzieliśmy, że Zane nie posiadał maski, więc dam mu takie oto włoski i myślę, że wygląda lepiej. Ostatnią aktualizację przeprowadzę na minifigurce Lorda Rasu, a dokładnie dodam mu taki oto młot. Jest on naprawdę prosto zbudowany. Można sobie tutaj zobaczyć. Całkiem proste elementy, myślę, że będziecie w stanie je odwzorować. I do tego dam klip, żeby nasz Lord Ras mógł dzierżyć swój młot. Chyba tak to powinno wyglądać. O. I proszę bardzo. To by było na tyle w tym nietypowym odcinku. Koniecznie dajcie znać, jak wam się, jak wam się on podobał. I napiszcie w komentarzu, jakie figurki mogę ulepszyć w następnym odcinku. To tyle na dziś ode mnie. Na razie, pa pa.